Cześć, tu Agnieszka i Włodek Bilińscy w kolejnym filmie z serii z życia fotografów przyrody. Dziś zapraszamy Was na jezioro Drużno, albo inaczej Druzno, koło Elbląga. Drużno jest ptasim sanktuarium i rezerwatem przyrody. Jezioro jest bardzo płytkie i niemal całkowicie porośnięte roślinnością wodną. Trudno się tu dostać od strony lądu, więc najlepszym sposobem, żeby choć trochę poznać mieszkańców jeziora, jest wybranie się na wycieczkę statkiem lub łodzią czy kajakiem, bowiem przez sam środek jeziora prowadzi oczyszczany z roślinności tor wodny leżący na trasie słynnego szlaku kanału elbląskiego. My właśnie tak postąpiliśmy. W zeszłym sezonie dwukrotnie, w lipcu i we wrześniu, przepłynęliśmy jezioro w tę i z powrotem. Motorówką. Wszystkie zdjęcia w tym filmie pochodzą właśnie z tych dwóch krótkich rejsów. Pływaliśmy bardzo powoli, z prędkością dwóch do trzech kilometrów na godzinę, czyli w tempie spacerującego człowieka, i prawie bezszelestnie, ponieważ naszym napędem były pontonowe silniczki elektryczne. Ja kierowałem łódką, a Agnieszka siedziała w przycumowanym do niej pontonie, by fotografować ptaki z niskiej perspektywy.
Asperkoza po lewej, ale i czaple jeszcze dalej. Ale to wszystko daleko.
Porozumiewaliśmy się dzięki włączonym w trybie głośno mówiącym telefonom. A teraz kilka gatunków, które udało nam się sfotografować. W niekorzystnych warunkach Agnieszka używała teleobiektywu pięćset milimetrów o świetle cztery. Gdy było jaśniej, dokładała do niego dwukrotny konwerter.
Poza ptakami udało nam się sfotografować dwa ssaki. Piżmaka oraz jego ogon, a także bobra.
Agnieszka, jak wspominałem, robi zdjęcia pięćsetką opartą o dziób pontonu, a ja z kokpitu staram się zrobić latające ptaki jakimś lżejszym sprzętem. Na przykład zoomem sto do czterystu z konwerterem jeden przecinek cztery. I to wszystko na dziś. Jeżeli się podobało, może postawisz nam wirtualną kawę albo zostaniesz naszym patronem, wspierając finansowo działalność tego kanału, a jednocześnie motywując nas do dalszej pracy. Linki w opisie pod filmem. Do następnego razu. Cześć!